I tu jest za mała szczelina. Musimy całe drzwi posunąć do przodu.
Ale w tym celu nie wystarczy wyregulować zawiasów, potrzebna jest poważniejsza operacja.
Skoro mamy tu za małą szczelinę, musimy przesunąć te zawiasy razem ze słupkiem w stronę przodu pojazdu. Do tego mamy taki specjalistyczny przyrząd, bardzo precyzyjny, ale w rękach fachowca. Myślę, że to wystarczy.
Skoro już operujemy fachową terminologią, przypomnijmy, że oficjalnie przyrząd ten nazywany jest impulsatorem kinetycznym. Czas na ponowną przymiarkę drzwi.
I teraz uważam, że szczelina jest piękna i zamykają się jak w Mercedesie. Pamiętajcie, ręka mistrza więcej znaczy niż sprzęt dobry u partacza.